Cześć, jestem Natalis, a to mój pierwszy filmik, który nagrywam na YouTube. Od już dość dawna chciałam nagrywać na YouTubie, ale no zaczynam dopiero teraz. Będzie to seria ogólnie o moich rzeczach z Violetty i nie tylko, a dzisiaj pokazuję akurat rzeczy z Violetty, jak wskazuje nazwa tego filmiku. Na początek proszę Was jeszcze tylko o jedno, o wsparcie, czyli oczywiście postawienie lajka pod tym filmikiem. Naprawdę bardzo będę się cieszyć za każdy like oraz zasubskrybowanie mojego kanału, ponieważ dopiero zaczynam i chcę zobaczyć, czy ta seria będzie Wam się spodobać. Wiem, że takich serii jest bardzo dużo na YouTubie, ale postanowiłam też taką nagrać ja, ponieważ na YouTubie ja bardzo lubię ogólnie oglądać takiego typu serie i teraz będę miała własną. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania albo macie pomysł na kolejny filmik, chcecie mi coś powiedzieć, chcecie skomentować ten film, no to właśnie w komentarzach jest na to miejsce. A teraz nie przedłużając, zacznijmy. Pierwszą rzeczą jest taka oto torba, którą właściwie dostałam wczoraj na moim przyjęciu urodzinowym i w niej był prezent, ale prezentu wam nie pokażę, bo to nic z Violetty nie było. Ogólnie torba wygląda tak, to jest taka Violetta, logo w sercu, Music Love, a z tyłu wygląda to tak, też Music Love, taka wilu, tak samo właściwie. Tutaj też w środku chyba nic nie mam, no nie, już nic nie mam. To jest ogólnie takie fioletowe rączki. I to jest takie, bardzo mi się podoba, takie do napisania. O, ale akurat nic napisanego nie miałam. Bardzo mi się ta torba podoba. Następną rzeczą jest taki zeszyt. Kupiłam go dość dawno, jeszcze jak były wakacje. I ogólnie kupiłam go dlatego, bo mi się on bardzo spodobał. I tutaj taka Violetta, która pokazuje takie serduszko, to są ogólnie nutki, gwiazdka. Tutaj mamy takie ładne, bardzo ładne, <laughs> bardzo ładne. Tutaj jest logo. I teraz ogólnie tył. Tył mi się to tak za bardzo nie podoba. Ale no cóż, taki był, no to trzeba było się z tym pogodzić, bo okładka mi się bardzo podobała. I ogólnie ten zeszyt jest A5 i ma 16 kartek. Też logo Disney Channel. No ogólnie na początku mi się to bardzo podoba, ma taką violettę, takie serduszko do podpisania. Tu ma właśnie te kartki, w kartkach jak widzicie nie ma marginesu. I z tyłu wygląda to tak, to jest plan lekcji ogólnie, taka violetta. Już ostatnią rzeczą, którą wam dziś pokażę, jest takie oto picie z Violetty z trzeciego sezonu. Tu jest logo.
To jakby nie jest prezent. Ten prezent już mam dawno wyciągnięty i wiem, co w nim się znajduje. Ale tak stwierdziłam, że zapakuję. To jest takie specjalne miejsce. Ogólnie ten sok jest chyba pomarańczowy, nie wiem, czy... Wydaje mi się, że on jest pomarańczowy. To jest ten. No teraz pokażę, co to było. Na początek taka naklejka, taką violettą. Niestety z drugiego sezonu, ale to ona tak trochę, mogę powiedzieć, wypukła. Trochę, no, tak pokażę. Taka bardzo mięciutka, fajniutka. Kiedyś taką podobną miałam, dostałam od koleżanki. Tutaj taki oto bryloczek, bo tutaj mam przyczepiony ten bryloczek, no tak musiałam przejść w to miejsce. Taki bryloczek napisem Music, bardzo mi się on podoba. Jest Disney. No. Oraz pierścionek, ale on mi się niestety zgubił, więc go wam nie pokażę. I to tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że rzeczy wam się podobają. Ogólnie to dostałam wczoraj tę torbę. To kupiłam jeszcze tam gdzieś w wakacje. A te picie no kupiłam przedwczoraj. Więc to tyle, pa pa!